Siemanko, witam wszystkich siatkarzy, którzy oglądają ten kanał, osoby zainteresowane skakaniem wyżej. Siemanko, tu Hadzbe, czyli trening wyskoków, wsady, przejebane skoki, czyli to, co generalnie Was interesuje. Jak już jesteście na tym kanale, to dobrze trafiliście. Dzisiaj oglądamy sobie Terrela Bramwella, to jest taki siatkarz z Kanady, który zasłynął na YouTubie głównie tym, że po prostu absurdalnie wysoko skacze i przy swoim wzroście gdzieś tam podchodzącym po metr pod metr dziewięćdziesiąt wzrostu ma podane w zasięgu trzysta siedemdziesiąt centymetrów. I zobaczymy sobie, no właściwie sam zobaczę, co o tym myśleć. Ja kojarzę gościa, ale używam sobie takiego mixtape'u tutaj z gościem. Na początek mamy, że tak powiem, sufit zmierzony przez gościa, czyli taka typowa wystawka tylko po to, żeby zabić jak największego gwoździa. Zobaczmy sobie, ja ogólnie wiem, on ma mega płynny, piękny skok, widziałem jego skoki z tego ujęcia, nie możemy tego zobaczyć oczywiście, ale zobaczmy sobie, jak wysoko będzie miał stopy nad ziemią. Musicie wiedzieć, że dół siatki, ta dolna tasiemka, to jest fajne porównanie, gdzie kto skacze. I dół ma sto czterdzieści centymetrów. Więc jak widać, w najwyższym punkcie, nawet jak tutaj zatrzymamy, no to jest tutaj, myślę, że w okolicach stu dziesięciu centymetrów na pewno, a głowę mamy w okolicy prawie że połowy antenki. Fajnie, niektórzy atakują z wysokości połowy antenki, a gość sobie tutaj skacze głową. Tati the God. To są bardzo ciekawe skoki u niego. Widziałem nie, je niejednokrotnie yy, u niego na Instagramie czy w mediach, czyli skakanie nad ludźmi podczas ataku. I nie widziałem za wiele osób, które są w stanie to zrobić, bo to naprawdę nie dość, że trzeba być mega pewnym swojego wyskoku, to jeszcze nie bać się skakać nad ludźmi i do tego ma jeszcze zajebisty atak. Dobra, dawać dalej. No ale tak się robi wirale, tak się w dzisiejszych czasach słynie. Ohoho, ten gość jest wyższy od niego. Nie wiem, kto to jest, czy jakiś ziomek z drużyny, ale patrząc na wzrost, to jeśli on ma metr osiemdziesiąt osiem, to ten ma na pewno grubo ponad dwójkę z dwa pięć. No i będzie skakał nad, mi, nad nim. Fajne porównanie, bo skacze przy siatce i to mi się podoba. Wiele osób wrzuca filmiki, jak przeskakuje ludzi, ludzi, ale przeskakuje na przykład kolanem. Na przykład przelatuje obok, a przeskakuje kolanem. On tu legitnie przeskakuje swoją moszną nad włosami. Niesamowite. Mi samemu by się nie udało raczej nad taką wysoką osobą przeskoczyć.
yy, w ten sposób, z tego względu, że jestem niższy i to krocze mam tak czy siak, chcąc nie chcąc, niżej. Nawet jakbym skoczył tyle co on, to mam niżej. Tu jest zgięty, więc nie ma co patrzeć na porównanie do siatki. No ale jest wariatek skoczny, nie ma co mu tutaj zabierać. On ogólnie grał w wielu naprawdę klubach, sprawdziłem sobie gdzieś tam na paru serwisach yy, ze statystykami siatkarzy i tak dalej. No to on tam parę klubów liznął. Tutaj akurat, no to są wszystko ataki takie rozgrzewkowe, piękny penalty met, blok, duży rozmiar stopy widać. Gdzie tutaj jest? No, cała klatka piersiowa nad siatką, koło metra, metr pięć tutaj może skoczył. Chociaż widzieliśmy oczywiście jego wyższe skoki. Okej, atak, tu spoko. Wiecie, nie wszystkimi skokami się też będę jarał, bo widziałem też bardzo dużo i mamy w polskiej lidze Pawła Rusina, który jest wyższy ode mnie o pięć centymetrów i też potrafi skakać tak samo wysoko nad siatkę. Tutaj widzę jakiś, jakiś jego trening. Mamy jump squaty, co on tam trzyma? Trzymał tam trzydziestki, drodzy Państwo, ale czy to są trzydzieści kilo? Nie, to są trzydzieści funtów, czyli piętnaście kilo, kilo, czyli łącznie ma trzydzieści kilo i robi tu jump squaty, ale nie skacze jakoś przesadnie wysoko przy tych jump squatach. Śmiem twierdzić, że wyżej bym skakał. Ale tutaj mamy już box jumpa i nie policzę tego, nie policzę tego niestety bez kalkulatora, a na kalkulatorze robię sześćdziesiąt razy dwa przecinek pięćdziesiąt cztery i mamy sto pięćdziesiąt dwa centymetry. Czyli spoko, ale też bez jakiejś super turbo rewelacji. Zresztą, no wiecie, box jumpy pokazują też mobilność bioder. O, tu już, już jest wyżej, tu już jest ile? Tu już jest sześćdziesiąt cztery, no tu już lepiej. I no ma na pewno zapasu, ale to słuchajcie, on ma skakać ręką wysoko, a nie wskakiwać na coś. Tak samo gość ma filmiki, jak robi paki i robi tutaj windmilla. No nie dziwne. Słuchajcie, jeśli ktoś jest z Kanady i nieważne czy uprawia siatkówkę, jest fanem Vince'a Cartera. Vince Carter put Canada on the map i tam wszyscy znają Vince'a Cartera. Robi windmilla piłką do siatki, ale uwaga, piłka jest nisko, on to łapie na ziemi bez pełnego w-, w-, wymachu. Ręka, ej, śmiem twierdzić, że rękę trzyma lepiej przy windmillu niż trzy czwarte dunkerów. To nie jest jego maksymalna wysokość, ale naprawdę dobrze wykonana. O kurwa, jaką ma szopę na głowie. Area.
Hmm, bardzo fajna paka. Ciekawe w imię jakby to cenili na konkursie wsadów, czyli cyk, siatkarski, odbicie od parkietu, ściana i... O, i tu był windmill. Kurwa, chyba gość jest fanem Vince'a Cartera, bo nie wierzę, że gość tak dobre korby kręci, mm, nie będąc fanem. Okej. Sam sobie... Nie no, tu za wysoka hala, bo to są te hale takie, kurde, co służą yy, też drużynom uniwersyteckim i N B A, więc tam sufity są absurdalnie wysoko, więc tu nie zmierzy. Ujęcie wysokie, nie wiem, czy coś będziemy widzieć. Na pewno będziemy widzieć absurdalnego kołka. Z tego ujęcia ciężko ocenić, jak jest wysoko, bo on teraz nie jest też przy samej siatce, tylko jest też troszkę od tej siatki. Mm. O, tu jakieś inne ujęcie, zobaczymy sobie. Strasznie nakurwia, strasznie nakurwia. Chociaż śmiem twierdzić, że są lepsze wariaty. No, zdarzają się takie friki. Na przykład Bojera muszę ocenić na tym kanale. No dobra, dawać jeszcze coś. O, mamy w końcu jakieś meczowe. On grał gdzieś po jakichś chujwie Arabiach, Kanadach, w Holandii, nie wiem, czy teraz nie gra. No i tutaj cyk, odbiór. Ja pierdolę, no piętnaście na plecach. On jest fanem Vince'a Cartera. To wszystko się wyjaśnia. No, powiem wam, że tu w meczu go wyjebało ostro w górę. Bez problemu gość skacze w okolicach stu dziesięciu, myślę stu piętnastu centy. Tak. Wiecie, to, to jest oczywiście atak meczowy i widać, gdzie ma stopy proste. Też nie wygina, w sensie nie wygina, nie prostuje tej nogi tak do przodu, żeby to optycznie wyglądało jeszcze wyżej. Ale koło stu piętnastu gość na pewno jest w stanie skoczyć. Chociaż kto wie, no bez werteka, bez platformy, no nie jesteśmy w stanie w takich warunkach stuprocentowych sprawdzić dokładnie, ile skacze. Ja mówię to, co widzę. No i szefie, graj z taką fryzurą, na pewno będziesz wyglądał wyżej głową, no bo to dodaje dodatkowe piętnaście centymetrów. No ujęcie z góry, ale to nad blokiem, tu nie było nawet co robić za wiele. Przewinąłem sobie troszkę. Fan Vince'a Cartera, trzy sześć windmill, sto procent. Akurat takiego kafa yy, dobrze się robi piłką do siatki. Zajebiście się trzyma na przedramieniu. O kurwa, tu coś było i przegapiłem. Strasznie dziś coś zakurwił. No i co, no i co? Jest powtórka? Nie, tu już jest, tu już jest taki kurwa ostry skos z drugiej strony. A wrócę sobie do tego jeszcze, no, kilka, kilka akcji meczowych. Dobrze idzie, jeszcze z daleka. No, napierdala, nie? Nie ma co gadać. Ale mówię, o kurwa, tam chyba był dobry skok. Ale mówię, no widziałem oczywiście lepszych, lepszych wariatów, bo...
Bo, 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 bo naprawdę jest trochę niesamowicie eksplozywnych siatkarzy. Zresztą on też chyba na jakimś super turbo mega wysokim poziomie ligowym nie grał, tak mi się wydaje. Mogę skłamać, nie jestem tak aż super na bieżąco. Uuu, windmill z kozła, piłką do kosza. Fajnie, że gość... No, fajnie, że gość potrafi skakać, bo na przykład powiem wam, że mm, na hali w Błażowej y, trenowało T S V Sanok, Paweł Rusin, tam Patryk Łaba, wielu oczywiście świetnych skoczków i to było tak, że oni potrafili oczywiście w ataku niesamowicie wysoko skakać, ale jak tam gdzieś ktoś próbował do obręczy, wsady czy coś, to już zero, nie? Więc to zależy też, no oczywiście, inaczej jest w siatkówce, inaczej jest przy wsadach. Krótkie dwa słowa na koniec. Jest przechujem, widziałem lepszych, pewnie bym widział, pewnie widziałem lepszych, mm, aczkolwiek jest gość naprawdę ciekawy, no te ataki nad ludźmi, tutaj nie ma wszystkich jego filmików, które są na internecie, jak chcecie, możecie sobie więcej zobaczyć. Zostawcie łapkę w górę, yy, subskrypcję, bo niedługo więcej kontentu siatkarskiego na tym kanale. Dzięki za oglądanie. Na razie, elo, siema, trzy dwa zero i o, ubiorę obrączkę, bo mnie stara zajebie.